Cześć, witajcie na kanale Beniamin Kreatywnie. Dziś zaprezentuję Wam całą kolekcję Miraculum od firmy Beniamin. Prezentowane artykuły możecie kupić na stronie sklep.beniamin.com.pl. W serii Miraculum możecie znaleźć torebkę w kolorze różowo-szarym. Na torebce znajduje się bohaterka bajki, a całość jest pokryta lśniącym brokatem. Worek na gimnastykę w kolorze czerwono-czarnym posiada szybko złączki i bez problemu pomieści strój na WF. Dla osób lubiących sport różowo-szara pojemna torebka sportowa. Teraz kolej na praktyczną kosmetyczkę, która posiada dwie kieszenie na zamek. Z prezentowanej serii możecie także zakupić torbę przez ramię. Jest ona idealna na wycieczki. Klapa torby jest pokryta połyskującym brokatem, a w środku znajduje się kieszeń zamykana na zamek. Zabierając tą torebkę na wycieczkę, można w niej umieścić czerwono-czarny pojemnik śniadaniowy oraz bidon na napój. Wśród artykułów szkolnych z prezentowanej serii możecie zakupić teczki zamykane na gumkę w dwóch różnych wzorach. W wyprawce szkolnej nie może zabraknąć piórnika tuby połyskującego brokatem w kolorze czerwono-czarnym. Mała torebka na jedno ramię to idealny wybór na spacery i do noszenia na co dzień. Na sam koniec mały plecak z wizerunkiem głównej bohaterki. Plecak posiada dwie kieszenie zamykane na zamek, a w środku możemy umieścić różne akcesoria szkolne. Ja wybrałam dla Was zestaw dwóch ołówków z temperówką, 12 kolorowych klejów brokatowych, plastelinę, Klej magiczny, który gdy zaschnie staje się bezbarwny, 10 grubych mazaków, 8 mazaków jumbo, kredki woskowe. W serii Miraculum mamy dostępne dwa wzory zeszytów oraz kolorowe notesy w rozmiarze A6 w 4 różnych wzorach oraz mniejsze w formacie A7 w 16 różnych wzorach. Firma Beniamin przygotowała także specjalny zestaw kreatywny, który zaprezentuję w następnym odcinku. To już wszystko na dziś. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia.